Żaden mężczyzna na to nie zasługuje, moim zdaniem.
Totalnie. Nie wiem, czy ja dobrze słyszałam, ale Kinga ma dwadzieścia sześć lat i szuka sukienki na drugi ślub.
To prawda.
Pierwszy ma już za sobą. Kim był ten szczęśliwiec?
Nie jestem grzeczną dziewczynką, która nie da sobie po prostu, o, da wszystko sobie, okej?
Mhm.
Nie, że tak właśnie jestem taka, że dążę do celu.
Towarzyszę jej.
Bo rozwodu nie było.
Z musu, tak, towarzyszę.
Z musu jej towarzyszę.
Żeby tutaj kontrolować sytuację po prostu, ale, ale tak.
Tak. Lepszy swój wróg niż obcy wróg. Nie, no to jest tragedia, masakra, skandal. Kolejna uczestniczka programu Salon Marzeń mówi, że ogląda mnie od dziecka. Wiecie, co to oznacza? Tragedia. Pomimo tej sytuacji postanowiłam jej pomóc. No i dziś będziemy wybierać najważniejszą suknię w życiu Kingi. Poznajcie ją. Cześć, Kingo.
Cześć!
Super, że jesteś.
Bardzo, tak, strasznie okropnie.
Stresujesz się? Gorzej już nie będzie.
Wiem.
<laughs> Pierwszy moment jest najgorszy i już jest prawie za nami.
To dobrze, cieszę się i mam nadzieję, że coś wybierzemy.
No wybierzemy. Kto ci będzie pomagał?
Moja
Cześć.
Ania, cześć.
przyjaciółka.
Jak masz na imię?
Ania.
Ania. No dobra, dziewczyny, super. Skąd się znacie?
My z, od przedszkola.
Od zawsze się znamy.
Od przedszkola.
Mieszkamy koło siebie i całe życie razem.
No. Jesteśmy sąsiadkami i przyjaciółkami.
Czyli totalnie jej ufasz.
No mam nadzieję.
<laughs> Ja mam nadzieję.
Musisz dzisiaj dobrze doradzać. To taki sprawdzian dla waszej przyjaźni.
Chyba tak.
Chyba tak.
<laughs> Jakiej sukienki szukamy?
Sukienki w literkę A, z koronką może, coś takiego, z rękawkami. Zobaczymy. Zdaje się na siebie.
Mierzyłaś już wcześniej suknię?
Nie, nigdy wcześniej nie mierzyłam. Jest to mój pierwszy raz.
Ale jaki styl jest bliski twojemu sercu? Czy to ma być coś bardziej boho, czy jednak interesuje cię coś ele- eleganckiego?
Połączenie, naprawdę połączenie. Jestem taką osobą, która lubi rozwiązania połączone, więc myślę, że tu też będzie trochę elegancko, trochę boho, więc myślę, że coś wyjdzie z tego.
Masz rację, tu trochę biała koszula z kryształami, a tu trochę jeansowa spódnica i sportowe buty.
No właśnie. No i co mówiłam?
Pięknie łączysz ze sobą te style. No dobra, czyli szukamy sukni, która połączy wszystkie twoje twarze.
Myślę, że tak.
Okej, brzmi jak wyzwanie. Podejmuję się tego. Idziemy szukać?
To oczywiście, już nie mogę się doczekać.
To poczekaj na nas chwilę, Aniu, a my bierzemy się do roboty.
Dobrze.
Zapraszam.
Powodzenia.
Nie wiem, czy ja dobrze słyszałam, ale Kinga ma dwadzieścia sześć lat i szuka sukienki na drugi ślub.
To prawda.
Pierwszy ma już za sobą. Kim był ten szczęśliwiec?
To ja. To ja byłam tym szczęśliwcem, jestem tym szczęśliwcem. Niestety nie wiem, czy teraz powinnam się czuć jakaś zdradzona tym drugim ślubem. No towarzyszę jej.
Bo rozwodu nie było.
Z musu, tak, towarzyszę.
Z musu jej towarzyszy.
Żeby tutaj kontrolować sytuację po prostu, ale, ale tak.
Tak. Lepszy swój wróg niż obcy wróg.
Jest to prawda. Jak miałyśmy łącznie dziesięć lat, to odbył się ten pierwszy ślub.
Czy każda z was po pięć?
<laughs> Tak.
Tak właśnie było. Kinia w sukni, ja w garniturze.
Miała białą sukienkę?
Miała białą suknię.
I jak? Czy ty zapamiętałaś, jak ona wyglądała?
Absolutnie nie. <laughs> Nie, absolutnie tego nie pamiętam. Ale to może to właśnie z wrażenia, że tutaj jest ich tyle dookoła i mi się pomieszało, jest taka szansa.
Ale była biała.
Ale była biała, piękna suknia.
No dobrze, to co, jesteś gotowa? To będą duże emocje, nie?
Tak, bardzo. Bardzo duże, bardzo duże emocje. Nie,
A dziś dopiero wybieramy suknię, co dopiero będzie na tym ślubie.
nie chcę myśleć nawet o tym, naprawdę.
Jeszcze masz trochę czasu.
Tak, jeszcze trochę.
Dobrze, to zacznijmy rozpędzać te emocje od wyboru sukni ślubnych. Zobaczmy, jak Kinga wygląda w tej pierwszej.
With the road ahead coming back again, coming back to me. Yeah.
Najpiękniejsze suknie ślubne znajdziesz w Concept Store Izabela Janachowska. Zapraszam.
Now that I found the only way to get myself home again, I'll be okay.
Czujesz się jak panna młoda?
Tak?
No. <laughs> Po, poczułaś, co cię czeka?
Tak, poczułam, co mnie czeka. Emocje ogromne. Boję się ślubu, bo to będą jeszcze gorsze. Będę płakać.
Jeszcze gorsze będą emocje.
Prawie się teraz popłakałam, a co dopiero.
Twoja Ania się cała trzęsie.
Nie mam słów.
Nie wiem, czy z nerwów, czy ze wzruszenia.
Ze wzruszenia. Zdecydowanie.
Ale to są pierwsze emocje przy pierwszej sukni ślubnej. Zastanawiam się, która z Was ma większe, czy ty, Kinia, czy Ania.
Chyba
Porówno. Próbuję jej trochę zabrać, <laughs> żeby było lżej.
naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Jest ślicznie. Nie spodziewałam się, że tak będę wyglądać w sukni. Nigdy jej nie mierzyłam i nie spodziewałam się, że to może być tak, takie uczucie w ogóle niespotykane. Jak normalnie zaręczyny. <laughs>
E, ile ty musiałaś poczekać na zaręczyny?
Ja osiem lat.
O, to kawałek czasu.
Ale myślę, że to był dobry wiek, więc wcześniej nie było co.
A czy była jakaś taka sytuacja, która, która była takim testem dla Was, po której możesz stwierdzić, że okej, jakby jestem tego gościa pewna, czy po prostu czas?
Nie, no myślę, że zamieszkanie ze sobą zrealizowało wszystkie moje oczekiwania. No, jest i dobrze, i źle, zawsze tak musi być, więc równowaga jest. No.
Czym Cię najbardziej wkurza w tym wspólnym domu?
Czym? Mm, że jest pracoholikiem.
<gasps> Nie ma czasu na oddech.
No niestety. Ale jest też czas na przyjemności, no nie mówmy, że nie, bo, po, bo się zdenerwuje, powiedział, że nie mów nic złego na mnie.
<laughs> Wiadomo, a tu cała prawda całą dobę.
No właśnie.
<laughs> Czyli jest i dobrze, i źle. Czyli jest okej, wychodzimy i więcej plusów.
Ale więcej tych plusów.
Okej, czyli balans jest dodatni. Nie, że na zero, tylko...
Nie, nie, nie.
<laughs> No to wspaniale. No dobra, to teraz koncentrujemy się powoli na tej sukni i pomyśl, powiedz mi, co Ci się w niej podoba, a co ewentualnie Twoim zdaniem jest do zmiany.
Podoba mi się właśnie bardzo ten gorsecik jest. Podob- ja lubię właśnie tak, bez ramionczek. Podoba mi się to.
Mhm. Mhm.
Fajne są te opuszczone rękawki.
Mhm.
Tylko nie wiem, czy by mi nie przeszkadzały.
Jak powiedz mi z tym dołem? Jest go dla Ciebie za mało, za dużo, czy w sam raz?
Za dużo, na pewno za dużo. Jest tutaj dużo tych warstw, ale myślę, że no chyba można, nie?
Tak, można troszeczkę ją odchudzić, tę sukieneczkę, troszkę się warstw pozbyć. I też w momencie, kiedy ona jest już idealnie dopasowana długością do Ciebie, ona wtedy mniej tak kłębiście się układa. Mhm. Aniu, jak Tobie się podoba ta suknia? Co na tak i czy jest coś na nie?
Tak moją uwagę przyciąga kinia w ogóle, że suknia, przepraszam, bo, bo chyba to nie jest na to miejsce, ale schodzi na drugi plan <laughs> dla mnie.
Mhm.
Po prostu na razie jestem y, oszołomiona kinią w tej sukni w ogóle.
Bardzo dobrze.
Wyglądasz przepięknie. Jestem zachwycona, wyglądasz jak księżniczka. Y, kocham Kamila całym sercem, ale żaden mężczyzna na to nie zasługuje, moim zdaniem.
Totalnie. Byłaś pierwsza i pierwsza pozostaniesz zawsze.
E, <laughs> yep. E, no wyglądasz przepięknie, suknia na tobie wygląda pięknie. Faktycznie pewnie jak będzie bardziej no, dopasowana, no to, no to będzie jeszcze lepiej. E, ale też wygląda tak, jak Kinia opisywała, że jakby suknia miała wyglądać, nie? Tak jakby Kinia chciała, że, że bez tych rękawków i że w A, że tak się leje, więc no przepięknie, Kinia.
Mhm. Wyglądasz pięknie. Ta pierwsza suknia, którą mierzymy, właściwie leży idealnie.
Prawda?
Wszystko nam się dobrze układa, mamy dużo szczęścia. I ym, ja wcale się nie obraziłam, kiedy powiedziałaś, że widzisz przede wszystkim kinię, bo jakby zadaniem sukni jest podkreślenie urody panny młodej. Ja nie lubię, kiedy suknia zżera panną, y, pannę młodą, e, bo to absolutnie nie jest jej zadanie, żeby przysłonić.
Mhm.
Kinia też y, ma dosyć subtelną tą urodę, więc ta suknia nie może być za mocna, a ta mam wrażenie, że pięknie podkreśla Twoją urodę i może też przez to, że tu u góry mamy dużo, no takie w cudzysłowie oczywiście golizny, to widzimy bardzo mocno Ciebie i dopiero jest ta suknia, więc jakby wchodzisz Ty, nie jesteś tą suknią przesłonięta, tylko ona jest pięknym uzupełnieniem po prostu Ciebie.
Mhm. Mhm.
No takie wygląda jak druga skóra.
Zgadzam się.
Wyglądasz jak zawodowa panna młoda.
<laughs> No już drugi.
No już drugi ślub, tak, powoli się rozkręcamy.
Przećwiczona w bojach.
Zobaczmy, jak będzie dalej. Spróbujmy czegoś troszkę innego. Mówiłaś o tym gorsecie i mówiłaś o tym, że dobrze się czujesz w tej sytuacji, kiedy tutaj te ramiona są mocno odkryte. Ale zobaczmy, jak byś się poczuła w sukience, która też będzie bardzo lekką propozycją, ale będzie na ramionczkach.
They're the best you've ever had. I'm the best you've ever had.
No i jak dziwniej.
Szczerze?
No.
Zdecydowanie tamta.
Tak?
Tak, no też jest piękna, ale tamta była naprawdę tak... Może była, że była pierwsza, to też możliwe, ale tamta na mnie wywarła większe wrażenie.
Aha. A na tobie, Ania?
Mam bardzo podobnie jak Kinia, chociaż jakbym mogła zobaczyć jeszcze trochę bardziej tył, no ten tył jest przepiękny. Tył faktycznie, plecki pięknie wyglądają, y, ale no pewnie jakbym miała głosować, to bym była za pierwszą, aczkolwiek no dalej pięknie.
Mhm.
Trochę to ym, dalej odbiega od tego, co Kinia opisywała na początku, nie? Bo gdzieś są te, te ramionczka, więc troszkę inaczej, y, ale, y, ale tak, zdecydowanie team y, pierwsza suknia na razie. <laughs>
Ta suknia y, ma w sobie dużo takiej lekkości i subtelności.
Mhm.
Y, I tak jak rozmawiałyśmy sobie o tym przy poprzedniej sukni, że najważniejsze, żeby ona nie przyćmiła panny młodej, tu mamy taką bardzo delikatną propozycję, która jest adekwatna też do y, Twojej urody i do tego właśnie projektu nie przyćmić Kingi. Ale jednocześnie ma zrobić wrażenie, więc jak nie zrobiła, to odpada.
Myślę, że nie, że nie zrobiła, po prostu zrobiła mniejsze, no zaczęliśmy y, bardzo wysoko, no, no cóż.
Od wielkiego wow.
Tak, tak.
Okej. Okay. A czy teraz jak masz te ramionczka, nie jest Ci wygodniej? Nie masz takiego poczucia, że czujesz się stabilniej i pewniej? Czy w ogóle ten gorset nie stanowił dla Ciebie jakiejś takiej niepewności?
Nie stanowił żadnej niepewności. Tu, no, no tak naprawdę tamto było super, fajnie leżało, a tu jednak czuję, że te ramionko mogłoby się opaść czy cokolwiek. Nie czułabym się komfortowo, a myślę, że ten gorset podtrzymałby i nie spadłby <laughs> niżej.
Mhm. Niżej już by nie spadł, nie. Propozycja z gorsetem jest bliższa Twemu sercu.
Tak, bliższa zdecydowanie. No również jest piękna, ale pewnie czeka na inną pannę młodą.
<laughs> Pewnie tak, bo to właśnie nowa kolekcja. Miałaś szczęście pierwsza ją mierzyć, dobrze. To ja mam dla Ciebie jeszcze jedną propozycję, która będzie z gorsetem znowu, <laughs> więc będziesz bardziej zadowolona pewnie. Ale chciałabym też przetestować trochę kolor. Chciałabym odejść od takiej śmietanki, zobaczyć, jak odnajdziesz się w czymś takim bardziej beżowym, cielistym yy, i jak będziesz się czuła, jeżeli chodzi o swoją urodę, w czymś, co będzie bardziej bliżej natury, a mniej białe.
Dobrze, jestem gotowa. Możemy mierzyć dalej.
Gotowa, no proszę bardzo, gotowa to leci, zapraszam.
Lecę. Dziękuję bardzo.
A zobacz, jaka lekka jest.
Leciutka, tak, zdecydowanie.
Zobacz moją nową kolekcję na janachowska kropka p l. Zapraszam.
Don't tell me you're sorry. I don't want your pity.
Baby, you got it all wrong. All I've cried are tears of joy. Yeah.
Oj, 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 jak tu się ładnie dzieje.
Dzieje się, dzieje.
Pięknie.
Jak się przyzwyczaiłaś już z takim spokojem, nie? W tych sukniach, tak.
Pełne opanowanie, klasa, szyk, panna młoda to moje drugie imię.
No. Jest to coś, ale naprawdę wyszczupla.
Lubisz te gorsety, co?
<laughs> Lubię.
Jesteś jedną z niewielu osób na ziemi, <laughs> która jest tego zdania. <laughs> Ale faktycznie pięknie się u Ciebie one układają. No i dobra, jak miałabyś sobie porównać tę sukienkę z jedyneczką?
Nie wiem właśnie, ta jedyneczka to chyba była taka faworytka, dlatego że była pierwsza.
Mhm.
I obawiam się, że będzie cały czas tą faworytką, takie emocje jakie były.
Mhm. No dobrze, a czy jest w tej coś, co Ci się szczególnie podoba, albo coś, co zwraca Twoją uwagę na nie?
Nie, no bo ogólnie mi się cała podoba, jest naprawdę pięknie to wygląda tutaj ten gorsecik, wszystko dopasowane do mnie tak naprawdę. I te kropeczki, no przepięknie to wygląda.
Mhm.
Ja jestem dużą fanką tej sukni. Nie wiem, czy mi się nie podoba bardziej niż pierwsza.
Tak.
Muszę się trochę z tym osiedzieć, <laughs> ale bardzo mi się podoba.
Oho. Mhm.
Kinia wygląda obłędnie. Yy, myślę, że jakby to była pierwsza, to, to, to wtedy bym się popłakała.
Mhm.
Wtedy było bardzo blisko.
Okej.
<laughs> Nie, te rękawki też, o których wspominałaś, że chcesz je mieć, też pięknie wyglądają. Te kropki, tak jak mówiłam, one chyba teraz jakoś wróciły, wszystko jest teraz w te kropki. Yy, I, i pięknie faktycznie wyglądają. Gorset, te zdobienia. Czekam na welon.
Mhm.
<laughs> Ale już naprawdę
Dobrze.
Ja również.
bardzo, bardzo, <laughs> bardzo, bardzo mi się podoba.
<laughs>
Tak, bardzo.
Tutaj e, też w dole jest jedna warstwa takiego cielistego tiulu, który powoduje, że ona jest e, trochę bardziej beżowa, natomiast w zależności od tego, jak będziesz czuła, można z tego tiulu ewentualnie zrezygnować i wtedy jest bardziej biała, jaśniejsza e, na dole. Ale jeżeli jesteś z tym ok, a to ładnie, mam wrażenie, miksuje się z kolorem Twojego mhm. ciała, to też taka warstwa w innym odcieniu dodaje takiej trójwymiarowości tej sukni.
No ja też uważam, że fajnie wygląda, bo widać, że coś się dzieje pod spodem, nie jest tak jednolicie, coś się dzieje, ciekawe.
Mhm. Tak, nie jest płasko.
Ka- każdy myślę, że będzie pytał, co to, co to pod spodem jest.
Dzień dobry, dzień dobry, co to, co to za suknia?
A co pani ma pod spodem?
<laughs> Co pani ma pod spodem? Proszę zaprezentować. Myślę, że każdy gość totalnie z tymi pytaniami się zwróci. <laughs> Dobrze, ojej. I znowu mamy takie poczucie, bo szukałyśmy sukienki, która odda tą Twoją urodę i ten Twój charakter, że właśnie te kropeczki są takie cute. I Ty jesteś taka cute, znaczy Ania zdradziła, że masz jakby charakter.
Oj.
<laughs> Wiesz, wiadomo, na przyjaciółkę można liczyć.
No oczywiście.
Super. No za długo mnie zostawiłeś.
Ale na przykład ja Cię nie znam i myślę, że jesteś cute. <laughs>
Jest cute, nie powiedziałam, że nie jest. Przepraszam.
Ale powiedziałaś, że masz silny charakter. Powiedz, w którym momencie mogła to odczuć.
W którym momencie?
Mhm.
Hmm. Myślę, że ze względu nawet na moje studia, myślę, że mogła odczuć to, że nie jestem grzeczną dziewczynką, która nie da sobie po prostu, o, da wszystko sobie okej.
Mhm.
Nie, że tak właśnie jestem taka, że dążę do celu.
Słuchaj, bo Ty w ogóle zdecydowałaś się na bardzo odpowiedzialną pracę. Skąd pomysł zostania pielęgniarką?
Myślę, że zawsze mnie interesowała ta pomoc drugiemu człowiekowi. Jestem bardzo empatyczna, tak mi się wydaje.
Potwierdzam.
Ania potwierdziła, wierzę.
Tak?
Także mm, od zawsze było coś, że zawsze był jakiś kontakt. Najpierw fundację, pomagałam jak się, jako opiekun, no a później takie studia wybrałam.
No dobrze, ale Ty pomagasz teraz w swojej pracy dzieciom.
Zdecydowanie tak.
To jest praca, która myślę, że momentami jest bardzo trudna, bo jednak masz styczność z dziećmi, które cierpią, które są w bólu, które em, mierzą się z różnymi problemami. I jak Ty sobie z tym radzisz?
Mój narzeczony dużo mi daje wsparcia i jest to na pewno główna taka moja opoka, do której mogę się odnieść, więc myślę, że to zasługa też jego i mojej rodziny. W ogóle pozdrawiam moje siostry, miały tu dzisiaj być, ale niestety nie dały rady i moją mamę też gorąco pozdrawiam.
O!
No, myślę, że wszystkie jak będą oglądać, będą płakać.
Przygotujcie chusteczki. Mamo, siostry, przygotujcie chusteczki, ten odcinek będzie wybitnie emocjonalny.
Oczywiście bracie, bo oczywiście mówił, od razu wysyłaj zdjęcia.
Brat też niech ma chusteczki pod ręką. No dobrze, kochana moja, ale powiedz mi, bo ten twój narzeczony też ma styczność z medycyną.
Tak, zdecydowanie studiuję kierunek lekarski, no już jest na piątym roku.
I postanowił zostać kim?
No miejmy nadzieję, że chirurgiem. Zobaczymy.
Tak ci się wymarzyło, czy tak się jemu wymarzyło?
Chyba nam obojga.
Wspólna decyzja to była.
Wspólna decyzja.
To była wspólna decyzja, tak.
Ja o tym charakterze mówiłam właśnie, o tych wspólnych decyzjach.
Tak, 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 tak. To właśnie z narzeczonym trzeba by jeszcze o tym porozmawiać.
Tak, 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 tak.
Tak, to ty będziesz panią doktorową.
Nie, będę magistrem pielęgniarstwa.
Okej, czyli jest charakterek, dobra. Nie podpina się pod męża.
Nie.
Mm-mm.
Chyba że zrobię doktorat, no to będę doktorową.
<laughs> A żona doktora to nie jest doktorowa?
Może w dawnych czasach tak.
O tak, a ja jestem z dawniejszych czasów niż ty, dziecko, więc tak, u mnie to jeszcze tak było. No dobrze, moje drogie, czyli co? Ty musisz się zastanowić tak. Potężnie i yy, masz jeszcze na to chwilkę czasu, przed tobą jeszcze metamorfoza i po metamorfozie zobaczymy, która suknia skradła twoje serce.
No właśnie, też jestem ciekawa, jeszcze muszę przemyśleć moją decyzję, ale nie mogę się doczekać metamorfozy.
<laughs> Ty jesteś taka piękna, co tu robić? <laughs>
Tak, tak.
No dobrze, ale mamy super profesjonalną ekipę, która na pewno coś wymyśli dobrego dla ciebie, więc jesteś w najlepszych rękach, będziesz miała chwilę, żeby przemyśleć i postanowić, w czym nam się pokażesz. Za chwil kilka. Zaczynamy finał, oczywiście z lekką nutką niepewności, która suknia okaże się być tą zwycięską. No jak będzie Kinga wyglądać już w pełnej stylizacji? Na co stawiasz ostatecznie?
Na pewno przepięknie. Chyba na tą trzecią. Wydaje mi się, że się przekonała do tej trzeciej.
Trzecia. Tak?
Ale zobaczymy. Ona jest nieprzewidywalna, więc...
Zdolna do wszystkiego. No dobra, to zobaczmy, jak Kinga zdecydowała się wyglądać w dniu ślubu.
Ty pięknie wyglądasz. Nie płaczesz.
Próbuję nie.
Jak ci jest?
No wow. Niesamowicie. O. Znowu te same emocje, co na początku. Pięknie. Czy nie mogę podejść? <laughs>
<laughs> Proszę bardzo. Ja mam wrażenie, że Kinga wygląda jak z jakiejś takiej, jak wyciągnięta z jakiejś takiej bajki o naturze, lesie, elfach i jest tam królową. <laughs>
Mm, pięknie.
Jak Ci się podoba?
O, jest przepięknie.
Przepięknie wyglądasz, Kinia. No nie wiem, co mam mówić, przepraszam.
Nawet ja, ja też nie wiem, co mówić.
<laughs> Nie, naprawdę nie mówiłam, nie wiem, co mam powiedzieć. Wyglądasz tak dobrze. I wiem, że po prostu tak długo o tym marzyłaś i, i, i tak dużo o tym rozmawiałyśmy i, i przez te wszystkie lata planowałyśmy wesela jakimś naszym sąsiadom i cały czas o tym rozmawiałyśmy, jak te nasze wesela będą wyglądać, jak my będziemy wyglądać. I po prostu te, te kilka lat później się to dzieje i ja jestem y,
Dzieje się to.
No.
Trochę dalej tam, trochę te dwadzieścia piętnaście lat temu, jak sobie o tym rozmawiałyśmy, jako takie małe dziewczynki, a teraz to się dzieje i jesteś przepiękna.
Ja nie mogę nic mówić, bo płaczę.
Wyglądasz przepięknie, nie da się piękniej i y, naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem dziewczyny, wszystkie, wszyscy.
No, dziękujemy Wam
Tak.
Brawo, naprawdę jest cudownie.
bardzo, dziękujemy. Jest ślicznie.
No, praca z Kinią to była wielka przyjemność. Myślę, że efekt jest powalający i wszyscy jesteśmy przeszczęśliwi, ale najważniejsze, że Ty jesteś szczęśliwa, wzruszona. Ach, i myślę, że mamy tę suknię, co?
Chyba tak.
Księżniczka, naprawdę.
Pięknie. Dziękuję wszystkim. Było przemiło i super, naprawdę. Dziękuję za pomoc i świetnie. Po prostu będę wspominać całe życie.
Cudownie! Marzyłaś o tym od dziecka, prawda? To oznacza, że ja mam tysiąc lat, ale że Ty spełniłaś marzenia. No dobrze, możecie teraz pooglądać z bliska te wszystkie szczegóły, detale i się pozachwycać. Ale to był fajny czas, no trudno, że już jest jak jest, wiek, czas płynie nieubłaganie dla mnie, ale ja z wiekiem zyskuję coraz więcej doświadczenia i coraz lepiej Wam pomagam. Więc jeżeli macie ochotę zaufać mi oraz mojemu cudownemu zespołowi, to oczywiście zapraszam Was do nas po wybory tych najważniejszych sukienek w życiu. Do zobaczenia!